Hejka, widzowie, dzisiaj gramy w policję. Zobaczcie na to, kwiatuszki. Zobaczcie, tutaj jedziemy sobie na policję teraz. Zaraz wam pokażę, jak wyglądam. Troszkę inaczej, bo musiałam zdjąć te zbugowane ubrania, bo są takie zbugowane. Musiałam normalne założyć. No zobaczycie, jak wyglądam zaraz. Kupiłam sobie specjalny Game Pass na ten filmik. Kosztowało to mnie 300 robuxów. Trochę mi szkoda. Ale no zobaczcie, jak wyglądam. Właśnie wyglądam tak. Blond włosy, to jest Game Pass. Patrzcie, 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 jaki... O, już chcę iść. Patrz, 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 patrz. Nie wolno, nie wolno. Patrzcie, widzowie. Zabili mnie. I widzicie? Muszę znowu tyk, to muszę... Nigdy z nimi nie wygram, prawda, widzowie? Nigdy. O, nigdy, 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 nigdy. Dobra, gdzie bierzemy? Nie no, teraz się zemszczę. Dobra, bierzemy ten pistol. A w ogóle ta tarcza coś broni. Czekaj, zobaczymy. Weźmy, jedźmy samolotem. Wiecie dlaczego? Bo będziemy mogli bomby rzucać. Chodźmy zobaczyć, jak tam więźniowie się ładnie tego zachowują. Zobaczmy, czy się ładnie zachowują. Jak się ładnie zachowują, to możliwe, że im coś dam. Bo ja tutaj mam taką fajną rzecz, którą im mogę dać. No ale muszę się zastanowić, bo to są robuxy. Robuxy, ale widzom też mogę dać robuxy, oczywiście. Tylko muszę najpierw sobie ustawić swoją grupę. Tak, widzowie? No. Okej, no to w takim razie idziemy do przodu. Idziemy, czekajcie, napiję się herbatki. Okej, idziemy. I zobaczcie, tu mamy już policję. Zobaczcie, i teraz patrzymy, patrzymy, patrzymy. Tutaj nikt na pewno się nie kryje. Zobaczmy. Co wy na to, żeby tutaj wylądować? Patrzcie, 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 chce mi koło tego, dobra? Wylądujmy. Wylądujmy, widzowie, zobaczmy. Nie, stój, stój! Nie, nie wolno. Patrzcie, widzowie, jaki cwaniak. Chciał, chciał, ale nie. Nie mógł. Zabroniłam mu, widzicie, jaka policjantka ze mnie. Zobaczcie, skoczymy sobie teraz. Skoczymy sobie teraz stąd. Dobra. Ej, tarcza. Mam tarczę, widzę, spokojnie. Tarcza, tarcza, tarcza. To chce mnie zbliżyć do drzwi, żeby mnie blokowała.
Ha! Jestem specjalna. Karabin. O, dobrze. Dobra, zobaczcie, ja muszę jej tu bronić. A ty co tu? Patrz, on chce mnie chyba strzelić. O nie, tęcza. Patrzcie, o, on chce, żebym mu otworzyła te drzwi właśnie. Ej, patrz, patrz, patrz. O! Dobra, nie udało mi się. Co ja muszę po prostu na kompie grać, nie? No to mi się nie udaje. Nie wolno. Masz stąd odejść, ale już. Nie masz prawa tutaj stąd wychodzić. Jest. Chcesz się bić ze mną? Dobrze, dobrze. Chcesz... Uderz mnie? Jak mnie uderzysz, to po tobie. Hej, tu jestem. Patrz, patrz, patrz. Oj, przepraszam, niechcący tutaj go prawie. Nie wolno. Okej. Co, bić się? Chcesz? Jak mnie uderzysz? Nie uderz mnie. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie jaki. No, pięknie dostał z broni. Kto mnie uderzy, ten dostaje. Co? Jestem bardzo dobrą policjantką. Jak ktoś się mnie nie słucha, to po was. Patrzcie, patrzcie jaki ten. Ty, uważaj lepiej. Na co ty tego robisz? Nie wolno, nawet się do tego nie zbliżaj. Patrz, patrz, jak oni się czają na to. Wszystko. Czają się, patrz. Patrzcie, on mnie nadal bije. Patrzcie, oni się na mnie. Ha! Patrzcie, patrzcie. Nie wolno. A wy mnie tutaj tak nie bijcie. Patrzcie, patrzcie, jakie cwaniaki małe. Kurczę! Strzelił mnie chyba. Ej, ja nie chcę być złodziejką. Chcę być policja. Policją chcę być.
Nie. Widzowie, zemszczę się na nich. Teraz nie jestem Nikola. Teraz jestem Super Nikola. Koniec tego. Jakby co, widzowie, przez kilka minut nie będzie mnie słuchać, bo będę walczyć z nimi. Koniec tego. Koniec tego. Tego koniec. Koniec tego. Teraz się na nich zemszczę. Ubieram karabin. To zemszczę się na nich. <laughs> Nie wolno ze mną zadzierać. <laughs> Oni chyba zapomnieli, że mam motoring. Też mam tutaj kamery. Mogę sobie zmieniać. Okej. Mogę sobie zmienić kamery. Mam monitoring. Patrzcie, ktoś tam jest. Nawet nie wiem, gdzie to jest. A tu jest napisane nawet. Dobra, tu są jakieś te... Tak, to jest... Dobra, już wiem. Tak, teraz się nie zemszczę. Pamiętajcie, widzowie, kilka niektórych minut nie będę nic mówić, dlatego że jestem wkurzona. Patrzcie, patrzcie. Są do góry. Wsiadajcie. Wsiadajcie. Brawo. No, czekajcie jeszcze raz. O nie. Szybko, odleć. Dasz radę, helikopter. Jest. Dobra, damy radę, damy radę. Paciaki.
Teraz. Moja pani policjant tutaj jest ze mną. Uwaga, tu będę sterować tym. Uwaga, niżej. Ej, szybciej. Strzelaj do nich tam. Okej, szybko, szybko, szybko. Patrzcie tutaj, strzelaj! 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 Strzelaj tam! Dobrze, dobrze, strzelaj! Strzelaj, dawaj! Dawaj, chodź! Strzelajcie! Dawajcie no! Bierzecie się na linę? Nie, tu jest duży helikopter, szybko, szybko, szybko. O, nie ma mowy, tak, to nie ma ze mną. Dobra, dobra, dobra. Tacy są, dobra. Czy ktoś pistolet używa? Pyk! Dawajcie, skakujcie! Dawaj, dawaj, wskakuj! Dawajcie! Patrz, mogę cię teraz wydostać. No dobra, jak chcesz. Dobra, czekajcie. Patrz, patrz, patrz jaki.
Porwało cię?
Szybko, szybko, szybko! Samolot mi zaraz zniknie. Och, to jeden. Zapłacę mu za to.
Nie zagadałem.
O nie! Się przedostaną. Trzeba się szybko ewakuować.
Nie zaatakuje mnie. Chcę wam pomóc.
Szybko, szybko.
Proszę przeprowadzić.
Okej, szybko, szybko do góry. Do góry! Nie traficie mnie. Dobra. Wyżej. Skacz! Kola, skacz! Wow.
Dobra. Tobie. W dzisiejszym odcinku to koniec. Zostawcie subskrypcję i lajka. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał i mój Game Pass nowy, właśnie ten.
Zawsze wierzył, że stworzą mu się drugi. Kiedy na teraz wziąć
Wciskacie i tam Wam się pokazuje.
Szkoda, że tego nie widzieli.
Kupujecie. Patrzcie, jakie fajne tu mamy taki pistolet. Zobaczcie, sobie go naprawiamy. Tutaj mamy, tutaj nie widzieliście, zobaczcie, tu mamy taki. Taki tu mamy telefon. Tutaj mam tarczę, którą możemy się rozsłaniać. Mamy ten pistolet jakiś. I tutaj telefonik, co możemy kamery oglądać. Polecam ten Game Pass kilka 3 Starbucksów, ale polecam. Pa, pa!